Czasem uczniowie posługiwali swoim mistrzom, wykonywali prace nawet takie, które należały do prac niewolników, ale była jakaś granica tej służby swoim mistrzom i zdecydowanie rozwiązywanie rzemykał sandałów było przekroczeniem tej granicy. Przecież to była czynność typowo niewolnicza i tylko dla niewolników. Słuchając tego, co mówi Jan Chrzciciel przy spotkaniu z Jezusem, trudno nie odnieść wrażenia, że ten człowiek, który mówiąc współczesnym językiem miał najwięcej wejść na swoją stronę, bo z całej Judei, Jerozolimy i z całej Ziemi Świętej przychodzili nad Jordan, żeby przyjmować od niego chrzest, ten człowiek nie stracił pokory, nie uwierzył w siebie, nie uwierzył w to, co widział, ale był w stanie powiedzieć: idzie za mną mocniejszy ode mnie. Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien nawet rozwiązać rzemykał jego sandałów. Ja nie jestem godzien, stosowny, równy, odpowiedni do tego, żeby być nawet jego niewolnikiem. Pokorny jest nie tylko Jan Chrzciciel, pokorny jest Jezus. I w innej Ewangelii, według wersji Mateuszowej, Jan wzbraniał się przed tym, żeby udzielić chrztu Jezusowi. Ale Jezus przyjmuje. Przyjmuje chrzest i mówi: pozwól tak wypełnić, bo godzi się wypełnić to, co jest sprawiedliwe. Jezus naciska, chce, przyjmuje chrzest, czyli w oczach innych pokazuje się jak ktoś, kto jest grzesznikiem. To też jest niesamowita pokora, że człowiek nie do końca patrzy na to, co mówią inni, czy może w ogóle nie patrzy, ale przyjmuje chrzest od kogoś, kto jest niższy, kto nie jest godzien nawet niewolnikiem. Staje się w oczach innych grzesznikiem, potrzebującym chrztu. Pokora jest nie tylko Jana i Jezusa w tej Ewangelii, ale skoro mówimy o chrzcie, to w tej Ewangelii widać też pokorę chrześcijan, czyli tych, którzy doznają chrztu, tych, którzy są zanurzani. Bo czyż nie jest to pokora, kiedy człowiek świadomie i dobrowolnie mówi: ja sam w życiu sobie nie wystarczę. Ja muszę się obmyć z moich brudów i muszę przyjąć szatę nową. Muszę oblec się w wolę nie moją, ale w posłuszeństwo temu, który jest Bogiem Wszechmogącym.
Chrześcijanin to człowiek pokorny, to człowiek, który w pewnym sensie pozbywa się swojego ja, żeby swoje ja uczynić posłusznym boskiej woli. Pokora jest ważna. Jest ważna, bo jest miejscem, może zapomnianym, miejscem, w której najbardziej Bóg przebywa. Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. I można powiedzieć, że człowiek pokorny jest jednym z największych dowodów na istnienie Boga. Tam, gdzie jest człowiek pokorny, aż człowiek czuje, że tu jest Bóg i nawet inni chcą z nim przebywać. Jakoś tak spokojniej przy nim. Jakoś tak człowiek się nie obawia, bo tam rzeczywiście jest Pan Bóg. Zatrzymajmy się jeszcze nad tą pokorą. Pokorą niedzieli Chrztu Pańskiego. Co to jest pokora? Czy da się ją zdefiniować, czy trzeba? Słuchając dzisiejszych czytań, można odnieść wrażenie, że pokora to jest potrzeba drugiego. Jan Chrzciciel potrzebuje Jezusa, on udziela tylko chrztu z wody. Potrzeba kogoś, kto przyjdzie i ochrzci Duchem Świętym. Jezus potrzebuje Jana. Żeby móc dać chrzest z ducha, potrzebny jest ktoś, kto udzieli chrztu z wody. Co więcej, Jezus jest tak pokorny, że jako Syn Boży uniża samego siebie i staje się człowiekiem. Nie tylko potrzebuje drugiego, ale potrzebuje sposób drugiego. Czy Bóg nie mógł się objawić w innej formie i postaci niż człowiek? Czy nie mógł jakoś pokazać się bardziej przekonywująco? Bóg, mówiąc kolokwialnie, mieści się w ciele ludzkim, przyjmuje ten sposób naszego bytowania, żeby być bliżej nas. Pokora potrzebuje drugiego i potrzebuje środków drugiego, żeby zrozumieć drugiego. Co to jest pokora? Pokora to też powstrzymywanie się od osądzania. I to kapitalnie pokazuje w drugim czytaniu. Pokazuje święty Piotr i Korneliusz i sprawa domu. I to przepiękne zdanie, które mówi o tym, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby. Przekonuje się, dosłownie załapałem, uchwyciłem, że w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie.
Pokora to jest powstrzymywanie się od osądzania. To jest wiara w to, że w każdym narodzie, w każdej partii, w każdym środowisku, w każdej strukturze może być dobry człowiek. Ile nieraz w nas jest niepokory. Osądzamy Kościół, osądzamy partię, osądzamy opozycję, osądzamy rząd, osądzamy orkiestrę, osądzamy takie czy inne akcje. Chcielibyśmy wyprzedzić sądem, chcielibyśmy wyprzedzić poznanie, chcielibyśmy nawet wyprzedzić Pana Boga. Pokora to jest powstrzymywanie się od sądu. To jest zrozumienie, że życie nieraz jest tak złożone, że lepiej zostawić sąd Panu Bogu. Naprawdę lepiej Mu zostawić sąd. Co to jest pokora? Pokora to jest też świadomość tego, że się jest sługą sprawy ważniejszej, żeby nie powiedzieć najważniejszej. W pierwszym czytaniu, chociaż ten przedstawiony przez Izajasza, wybrany pański, ma przynieść narodom prawo i ma z mocą ogłosić to prawo, jego pouczenia wyczekują wyspy, to jest nazwane sługą. Człowiek prawdziwie pokorny wie, że jest sługą. Nie potrzebuje ani wpisu przed swoim nazwiskiem, ani nie potrzebuje super reklamy, żeby się poczuć wielki, bo on jest wielki w tym, że służy wielkiej sprawie. Nie zapomnę, jakie wrażenie zrobiło na mnie spotkanie ze świętej pamięci księdzem Janem Twardowskim tutaj w Krakowie w 97 roku. Przyjechałem na to spotkanie poetyckie. Po spotkaniu poprosiłem o wpis, o autograf. No i mówię, byłem już diakonem, proszę księdza, czasem wykorzystuję księdza wiersze na kazaniu, a on mówi, a takie niedopracowane. Pamiętam, przyjechałem wtedy na parafię, mówię proboszczowi, a ten ksiądz Twardowski jest niesamowicie pokorny. A on mówi, tak, jest to pokorny człowiek, ale nie dlatego, że tak powiedział. Pokorny by był, gdybyś ty mu powiedział, proszę księdza, niedopracowane te wiersze. I gdyby on się na to zgodził. No mniejsza w szczegóły, ale w tym człowieku, nie tylko w tym, jakim był ksiądz Twardowski, ale wielu innych ludziach widać tą niesamowitą pokorę w służbie wobec wartościom najwyższym. Człowiek pokorny nie musi się reklamować. On w pewnym sensie wie, że sama prawda czy sama wartość jest najlepszą gwarancją tego, że jest on wielki w tym byciu pokornym.
I jeszcze jedno słowo na koniec, żeby być może bardziej prawdziwym, czyli zgodnym z Biblią. Czy Hiob był pokorny? Czy Hiob był pokorny, skoro walczył z Bogiem, czy buntował się przeciw Bogu? Skoro pokora jest pokojem i tyle w nim było niepokoju, czy on był niepokorny? Przecież był święty. W tej pokorze musimy uznać też to, że czasem bunt jest wyrazem dochodzenia do Pana Boga. Jest wyrazem pokory, która chce być pokojem, ale nie umie sobie poradzić z tajemnicą. Nie umie sobie poradzić sama z sobą. W tej pokorze musimy uznać, że jeżeli ktoś się nawet buntuje i ktoś nawet bardzo tupie i krzyczy, to może nie dlatego, że jest pyszny, ale on walczy. Walczy o to, żeby być sługą, żeby zrozumieć, że potrzebuje drugiego, żeby nie osądzać, żeby zrozumieć, że są sprawy większe, których nie możemy pojąć, a możemy być tylko ich sługami. Prośmy w tę niedzielę Chrztu Pańskiego o pokorę dla nas, zanurzonych we chrzcie Jezusa Chrystusa.